Dobra kurwa, jedziemy sobie na egzamin. Wypierdalaj wieśniaku z drogi na farmę przerzucać krowie gówno. I co chuj ha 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 ha. Dlaczego dałem łapówę temu typowi z Wordu, jak ja nie umiem jeździć? Tarcza ochronna, V osiem tysięcy włączona. Kurwa, nie umyłem dupy.
O, o jaki zajebisty magazyn z Playboya.
Dzień dobry.
Siemanko zjebanko ha.
Które podejście?
Cztery razy nie zdałem, to już piąte. Mam po prostu wyjebane.
Spokojnie, podejście jedenaste.
Nie zdawałem, bo waliłem konia, ale ten chuj zabrał mi mój magazyn z Playboya.
Szkoda, współczuję.
Sklejcie już pizdy, zaczynamy za dwie minuty.
Ja pierdolę, to bardzo dużo, nudzi mi się.
Jaki zajebisty długopis.
Ale dojebany długopis, też taki mam.
Ale biedak, mnie stać na dwa ha ha ha.
Nie wiesz właśnie z kim zadarłeś śmieciu. I co, łyso ci? Eee, jesteś nikim, możesz mi co najwyżej ojebać penisa.
Ha ha ha. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Kurwa, przestań już.
Jeszcze jeden. Kurwa, skończyły mi się. O chwila, haha szmato biedaku żebraku, lisz mi chuja ha ha ha. Patrz, mam przyjaciela, a ty nie, nazwałem go Thanos. I jeszcze Jarosław Kaczyński do kolekcji. Tu fu tu pu pu. Mam tu jeszcze wkurwiacza zjebacza dwa tysiące.
Skończyłem walić konia, możemy już zaczynać. trzy, dwa, jeden, let's go.
Ja pierdolę, kurwa, czy to są kurwa i jabana mać zadania z fizyki kwantowej? Jaka jest masa Pudziana, jeżeli w Hiszpanii Menel wpierdolił suchy chleb? Kurwa, jestem pogrzebany. A, a, coś mi się przypominało. O chuj, to jest tego więcej?
Co ty odpierdalasz?
Jest mi zimno, nie stać mnie na kurtkę.
Ha ha ha, a mnie tak biedaku.
Ja pierdolę, ale bym konia zwalił. Dobra, napiszę wszystko co wiem. Imię i nazwisko, data, kropka. Jezu, trzeba coś wykombinować, bo nie chce mi się iść szósty raz na ten gówniany egzamin. O chuj, tym razem skurwiel się nauczył.
Co robisz?
dwa plus dwa. pięć. Kurwa, daj mi chociaż trzy zadania. Popatrz na grubasa. Je, mam dwa zadania X D X D. Patrzcie, jakiego mam kciuka.
Kurwa, coś mi się pojebało.
Co jest? Noż kurwa szmato, przecież ja to już spisałem.
Ja pierdolę, jaki debil.
Muszę od nowa zajebać od niego te zadania. Spokojnie, po cichutku, to tylko jebane trzy zadania. Siema szmato.
Weź spierdalaj.
Ty tępy chuju, przecież ja tu cały czas siedziałem. Odpierdol się, zajebę ci jak coś ściągniesz. Kurwa, co za kujon. O, o, mam sposób. Je, mam jedno zadanie.
Kurwa, jebany przeciąg.
Dawaj to kujonie. Chyba coś zgubiłeś.
Ty szmato, po egzaminie widzimy się za garażami.
Spierdalaj. Kurwa, jeszcze jedno zadanie i będę miał minimalny wynik. O chuj, skurcz. No widzisz, mam Parkinsona. Dobra, pobawimy się w Jamesa Bonda.
Co jest kurwa?
Podniosłem długopis, tępy chuju.
Pora umierać.
Dawaj to zadanie.
Eee.
Kurwa wkuje od połowiokek to powko ej rówuj osa. Mam, mam, m, m, m.
Kurwa, zgubiłem klucz odpowiedzi, macie pięć minut. W kopertach macie kupon do McDonalda. Przenieście odpowiedzi na białą kartę.
O kurwa, to ten klucz odpowiedzi, który zgubił ten chuj. Kurwa wama i wopopososos mons mignon jejajams mam p p p popujcik kotopki i e i w x i i e x x x t t t t t k g x d r r no e g moi f ki r p oi r f g p f h f p f k w h p i w i goj I e r g m o r i c r i c r e p i r x p m c i r c p i p c g r c o e o I R M O P X p I R M C I R P G I R C I M.
Przestań pisać. Kurwa, głuchy jesteś. Kurwa. A, a, a.